Relację sponsoruje Świat Opon i Akumulatorów. Hurt Detal Serwis. Łomża Aleja Legionów sto dwadzieścia A.
Jak widzimy, mamy dzisiaj duże zainteresowanie. Jest to pierwsze spotkanie w tym roku z dziećmi, które uczymy jazdy podstaw na łyżwach. Jak widzimy, mamy dosyć duże zainteresowanie. Dzieci garną się do nauki.
Co trzeba oprócz łyżew własnych bądź wypożyczonych, żeby, żeby jeździć? Trochę umiejętności, trochę koordynacji, na co przede wszystkim zwrócić uwagę?
Na początku szczególnie zwracamy uwagę na koordynację oraz równowagę na łyżwach. Wiemy, że dzieci, które pierwszy raz zakładają łyżwy, nie, nie, nie mają tych skoordynowanych ruchów. Bardzo ciężko jest im utrzymać szczególnie równowagę na, na lodzie, ale instruk- są instruktorzy, nauczymy podstaw, nauczymy wszystkiego.
Czyli co, noga w prawo, noga w lewo i jedziemy. Czy to bardziej skomplikowane? Od czego w ogóle zacząć? Jeśli mielibyśmy tak internetowo przeprowadzić kurs nauki jazdy na łyżwach, to, to jak zaczynamy?
Na początku zaczynamy od podstaw, czyli bez żadnych ruchów nóg w przód i w tył. Na początku razem z kolegą trzymamy dzieci za ręce i po prostu ciągniemy je w przód lub, lub, lub w tył, aby one załapały podstawowe te, te ruchy ślizgu. Potem uczymy jakby jazdy raz w przód, raz w tył.
Przeplatanka na łyżwach to już trudniejsza pewnie szkoła jazdy.
Tak, tak. Przeplatanka na łyżwach należy jakby tutaj bardziej dla zaawansowanych łyżwiarzy. Myślę, że przeplatanek będziemy uczyć w ferie zimowe, które zbliżają się niebawem.
To ile potrzeba czasu na to, żeby opanować taki podstawowy ruch, że kiedy przyjdziemy nawet już tak prywatnie na lodowisko, to nie będziemy co chwilę lądować na kolanach?
Myślę, że jest to kwestia kilku zajęć, to też zależy od, od uczestnika. Im szybciej ktoś załapie, tym szybciej będzie wykonywał trudniejsze, trudniejsze ruchy. My tutaj uczymy podstaw, aby, aby zachęcić dzieci, szczególnie tutaj do uczestnictwa w tych zajęciach.
Przy uprawianiu sportu ważny jest też strój. Osoby, które na przykład biegają, wiedzą, że nie warto ubierać się zbyt grubo, bo za chwilę i tak się rozgrzeją. A jak jest na łyżwach, gdzie mamy jednak niską temperaturę, pewnie jeszcze jest troszkę zimniej od tafli lodu, jak ubrać się dobrze na takie wyjście?
Tak, akurat dzisiaj i w ogóle w tym sezonie pogoda nam sprzyja. Dzieci nie, nie ma takich mrozów, dzieci nie muszą być aż, aż tak bardzo, aż ciepło ubrane, ale wskazany jest bardzo kask, szczególnie tutaj wtedy, kiedy uczymy podstaw, bo jest bardzo dużo, bardzo dużo jakby e, dzieci się przewracają, ale ciepły strój, ciepła kurtka, ciepłe, ciepłe spodnie, szczególnie ortalionowe lub, lub typowo narciarskie.
Czy jest wiek graniczny, do, do którego możemy nauczyć się jeździć, czy tak naprawdę każdy może?
Znaczy, do którego myślę, że nie ma, nie ma wieku granicznego. Myślę, że nawet osoby starsze tutaj nie miałyby problemu z nauką.
To jeszcze powiedzmy, co MOSiR oferuje, bo zajęcia są bezpłatne, tak? Oprócz tego można wypożyczyć łyżwy, coś jeszcze można wypożyczyć, nie trzeba mieć własnego?
W tym roku zakupiliśmy pingwinki. Są to oczywiście darmowe sposoby jakby do nauki jazdy na łyżwach. Są to urządzenia, które pomagają skoordynować ruch. Są bardzo przydatne tutaj dla, dla wszystkich uczestników.
Relację sponsoruje Świat Opon i Akumulatorów. Hurt Detal Serwis. Łomża Aleja Legionów sto dwadzieścia A.